Losowe buty challenge Fortnite. W dzisiejszym odcinku jedna z pięciu najnowszych par butów będzie decydowała o naszej grze. Zostawcie łapę w górę i subujcie, jeżeli podobają wam się buty w Fortnite oraz pamiętajcie o kodzie zakrzak i ty w sklepie. Ale jeszcze przed startem ważna informacja. Jak dobrze wiemy, V-dolce są walutą Fortnite'a i możemy je zakupić w Fortnite'owym sklepie. Ale czy kojarzycie może karty z fizycznymi V-dolcami? Myślę, że na pewno tak. Zapraszam was na mały spacer. A partnerem mojego spaceru i materiału jest Epic Games. Wybrałem się na spacer z jednego ważnego powodu, by znaleźć fizyczne V-dolce w Polsce. Znalazłem jeden ze sklepów, w których są one sprzedawane, no więc zapraszam was do środka. A oto wybrane sklepy, w których możecie znaleźć fizyczne V-dolce. Dostępne są cztery karty: 1000, 2800, 5000 i 13,5 tysiąca V-dolców. Karty możecie realizować na dowolnej platformie: PC, Xbox, PlayStation, Nintendo czy Androidy. A po doładowaniu możecie zakupić swój wymarzony przedmiot w sklepie Fortnite. Myślę, że jest to idealny prezent na urodziny bądź na święta, a po odebraniu V-dolców taka karta będzie całkiem nieźle wyglądała na waszej półce. Aby zrealizować karty, wystarczy zdrapać to coś, a następnie wpisać kod spod naklejki na stronie Epic Games. Oczywiście przy zakupach pamiętajcie o kodzie zakrzak i ty w sklepie. A my wracamy do materiału. A więc widzowie, losowe buty challenge. Wyskakujemy z busa i moja ryba dzisiaj ma założone zielone buty piłkarskie. I swoją drogą są to Mercuriale, które zawsze były moim marzeniem, jak grałem w piłkę. Wreszcie spełniłem je w Fortnite.
Widzowie, no ja mam trochę pecha, bo lecimy na dużą lokację, a ja mam fioletowe przedmioty. W sensie buty niby są lekko różowe, ale my mamy je jako właśnie fioletowe. I teraz pytanie, co ja mam zrobić, gdzie ja mam polecieć? Będziesz musiał tutaj kierować zakrzak.
Stary, no to w niezłe mnie tutaj wpakowałeś, że tak powiem. Aha, typ akurat na tą skrzynkę poleciał. Fajnie, świetnie, wyśmienicie. Ja spadłem na dół, mam SMG-ka zielonego, ale mam też tutaj gości. Jest typ i leży jeden. Zombiello i ty. Dawaj tutaj swojego kumpla, Zombiello, pokazuj go.
Ej, mam gościa w Ej, podwoży ci w samochodzie gościa. Trzymaj go.
Czekaj, stary, bo mam kolejnego. Dobra, dead. Ej, ty, to jest inny w ogóle ziomek. Halo, ja dwóch powaliłem.
A, ho, ho, on jest u mnie w samochodzie, przez szybę go, stary, od razu robisz. O, wyszedł, dobra, wyszedł, uciekł, uciekł, dobra, nieważne. On jest na dachu tutaj, NW.
Dobra, sorry, no ale po prostu nie miałem jak, bo ja tutaj tych gości powalałem i wiesz, też miałem lekki przypał. Jak widzicie, udało mi się znaleźć dwa zielone itemy. No ja mam, że tak powiem, luz. Rafa nie ma tego luzu, niestety. Ej, kolejny typo gdzieś koło mnie. Stary, ja twardo, twardo czuję jakoś tak dziwnie siłę. Ej, jest, biało. Stary, no dzisiaj jest forma, ja ci mówię, dzisiaj jest forma i dostałem zieloną AWP.
No i ja mam taką formę, że zamiast fioletowych przedmiotów to dostaję złote. No u mnie jest problem, mam gości na plecach, wjeżdżam może tutaj do garażu, może coś w tym garażu będzie. Zobaczcie, mam plecak do latania, mam zieloną pompę szybką i niebieski SMG. Źle to wygląda, bo mam wszystko oprócz fioletowego.
Jeżeli chodzi o mnie, trafiłem sobie właśnie tutaj tak, fajną pompkę, jest git. Stary, my musimy dla ciebie znaleźć coś niebieskiego, tak jak ty już w sumie chyba masz i to ulepszyć.
To jest jedyne sensowne wyjście na starcie. Jak widzicie, mam całkiem dużo maców, więc stary, znajdźmy ulepszarkę i wyskoczę z maców i sobie ulepszysz.
Ej, no to mam niby Tomigana. Tomigana możemy tutaj, chyba to jest gdzieś tu, nie? Ta ulepszarka. Ej, to nie tu, w jakimś garażu ona była. Gdzie on jest?
Ja widzę na mapie, jest pokazana na mapie, tylko powiedz mi, czy jest fioletowa wersja Tomigana? Bo wydaje mi się, że chyba się nie da tego ulepszyć.
No to nie wiem, jedyne co mogę ulepszyć to boogie bombę, <laughs> bo mam jako drugi przedmiot niebieski. Aha, tego przedmiotu nie można ulepszyć. Czy to jest jakiś żart? No dlaczego niby się nie da? Czy mógłby być fioletowy?
Stary, no ja myślę, że jak najbardziej mógłby, w ogóle to powinno dać się do mitycznego, tak jak był Tommy Gun Midasa, ale na mapie widzimy jeszcze automat, tylko niestety jest on niebieski. Ale jakbyś tak kupił coś w niebie... Mam typa, mam typa, ej, muszę walczyć, piękny, ej, dobry jest, dostał 30, Dostał znowu, ale mega ogarnia.
No to tak w razie czego pamiętaj, że no ja nie bardzo mam jak walczyć, ale mam boogie bombę i możemy z nim zatańczyć, jakby chciał. Wydaje mi się, że jest to do zrobienia. Proszę bardzo, tańczymy! Stary, teraz go bij, teraz go bij! Oboje tańczą, oboje tańczą, pa!
Nice, lecę, pa, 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 co robię, pa, co robię, pa, co robię, stary, pa, co robię, bomba leży. Ej, nie, no przecież to jest, nie, no my jesteśmy chyba, widzę, najlepszą drużyną na świecie. Chłopie, takiego teamplayu to ja dawno nie widziałem. Dobijmy tą myszkę, bierz M-kę, bierz M-kę.
Okej, tylko daj mi macy może. Uuu, jestem w jednym boksie z nim! Halo, odejdź, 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 byku!
Biało, biało, leży, dobranoc, kolejny frag. Popatrz, jakie, czy to był Digiel?
To był Digiel, dokładnie tak. Digiel niedawno powrócił do gry. Ja sobie może zabiorę jeszcze tutaj kotwiczkę na później. No bardzo dobrze to wygląda.
No naprawdę, zostali poskładani. Ja tutaj klepię w śmigłowiec chyba z groty. Rafa, zapraszam cię do ulepszarki. Ulepszaj co chcesz, bierz co chcesz. Wreszcie masz z czym grać, stary.
Ale to była dobra decyzja lecisz tutaj, bo naprawdę dużo się działo. I w sumie ekwipunek też nie jest najgorszy, tylko poproszę o macy, stary. Dawaj macy. O, dzięki.
Co potrzebujesz? Proszę mi powiedzieć.
100 drewna, 100 cegły i 100 metalu. A, jeszcze po 100.
Że jeszcze? Ty, dobra, wyskakuję ze wszystkiego, ale musisz mi zaraz dać.
Okej, widzowie, oskamowałem Zakrzaka tutaj na właśnie macy, także ty sobie zbieraj, a ja sobie teraz też pozbieram maców, żebym miał <laughs> trochę więcej i amunicji. Nie no, żartuję, Zakrzak, proszę bardzo, tu masz połówki.
Widzowie, no comment, no comment, naprawdę jednym słowem no comment. Do końca meczu zostało nam 36 osób, więc dojeżdżamy każdego, kogo widzimy i robimy, stary, 34 kile. No teraz już 33, bo się wyeliminowali.
Wiesz co, dobrze by było, jakbyś się podzielił amunicją, bo u mnie naprawdę źle to wygląda. Mam 5, 12 i 14, no i ja cię kręcę. Okej, mamy teraz tego więcej, przeładujmy sobie wszystko i może lećmy gdzie? Wybieraj, ja będę taksówkarzem.
Ej, słyszałeś strzał? Patrz, co to ej, co to leciało? Ty to widziałeś?
Wydaje mi się, że to leciał meteoryt, ale w drugą stronę. <laughs> Trochę tak to wyglądało. Może RPG? Nie wiem, nie mam pojęcia. Wskoczmy im na głowę. I dokładnie to robimy! O, stary.
Stary, bez kitu, dokładnie to zrobiliśmy. Oni tutaj są, biało, bardzo biało, na pocenie jest jakiś. Ej, wklejam się w niego, 30 biało, lecę mu do boksa, stary. Mam go w boksie, leży, leży, jeszcze są kolejni.
Okej, ja jednego tutaj wyeliminowałem. Zabieram sobie koronkę po nim i już ci pomagam. Już ci pomagam na spokojnie.
Czekaj, tylko pytanie, czy ty masz mi w czym pomóc? Czy tu ktoś jeszcze... Dobra, jest typ, jest typ, leczy się. Dwójka, dwójka, stary. Pompę mu daję, biało ma.
Ale został... Dobra, został zmiażdżony, chłopie, totalnie. Mam kolejnego, edytuję się, bomba białą ma.
Okej, ja ci pomagam, już ci pomagam.
Lekko, że tak powiem, przyjąłem ciosa, ale ten gościu przyjął kolejnego. Widzowie, jest klasa, jest naprawdę klasa. Ogółem nie wiem, czy chcesz, ale tu jest fioletowy pistolet taktyczny, w sensie karabin.
Właśnie ja się tak zastanawiam. Jedyne co bym zmienił, tego raczej brać nie będę, ale jedyne co bym zmienił, to może zabrałbym leczenie na później. I chyba wszystko jest tak jak chcę, oprócz pompy.
Mój ekwipunek wygląda w następujący sposób. Ja jestem z niego turbo zadowolony. I robię sobie krótki przystanek na ognisko. Dołóżmy, weźmy jeszcze, rozwalmy chłopie lodówkę, zjedzmy jabłka. Widzowie, no owoce są zdrowe, tak, więc no, <laughs> po prostu je zjadam.
Ja się tutaj szybko podleczę, wsiadam do Cadillaca i zobaczcie, co zabrałem. Zabrałem sobie digla, shotguna i wziąłem egzotyczne leczenie, no bo to chyba możemy, nie? Leczenie możemy jakie chcemy, więc wydaje mi się, że ten ekwipunek jest spoko, ale brakuje mi tutaj tylko i wyłącznie spaza.
Ty, musimy ci załatwić spaza. To jest, widzowie, nasz cel na teraz. No i snajperkę. No i RPG też by było dobrze, nie? Więc w sumie to wszystko musimy ci załatwić.
Stary, wsiadaj do mnie do samochodu, bo ja tego Cadillaca zabrałem. Możemy się tutaj jeszcze ulepszyć do fulla, bo mam leczenie. Dawaj, dawaj do mnie tutaj, proszę bardzo. Ej, ciebie to uleczy? Dobra, leczy cię, także używamy do fulla i lecimy na kolejnych gości.
W ogóle, widzowie, dawajcie znaka w komentarzu, czy <laughs> dobrym kierowcą jesteś, stary.
Ej, no spacja mi nie zadziałała. Nie wiem, widzowie, chyba muszę zmienić klawiaturę.
Ale co ja chciałem powiedzieć, dawajcie znaka, czy kupiliście już jakieś buty w Fortnite, a jeżeli tak, to jakie? Albo na jakie polujecie i w ogóle Rafa, ty, stary, wyskakuj na chwilę z tego auta, pokaż mi te buty. Jednak nie wyskakuj, bo tu jest typ, oni wjeżdżają do góry.
Ja ich tutaj ogólnie zapraszam, chyba z tego zrezygnowali jednak, ale jeszcze tutaj jechał samochód, co dopiero na tą górę, więc uwaga.
Oni są przy wodospadzie, przy wodospadzie, przy wodospadzie, na awkę.
Okej, ja tam zawsze mogę podjechać samochodem, jakbyś chciał.
Patrz, no mamy HG nad nimi, co nie? Zdriftowali. Oni chcą się z nami bić? Chyba nie chcą, tak myślę.
No to w takim razie jest to bardzo dobry znak, żeby ich podjechać, tylko musisz mi wiedzieć, gdzie oni polecieli, bo ich nie widać.
Ja też widzę... Ty, pod nami! Ale dymy.
Ty, drugi dolatuje, uwaga.
Stary, niech dolatuje śmiało, no na luzie z nimi. Nawalam go, 30-60. Ej, to jest chyba grota.
Właśnie na to wygląda, że jest to grota, ale oni nie wiedzą, że ja mam digla.
Dawaj tutaj na tapy, na tapy, na heady, tak? Jak to się mówiło za CS-owych czasów. Podmieniam ścianę.
Uważaj, bo właśnie jeden był nad tobą, co dopiero. Ja tutaj patrzę i celuję. Może przejdę sobie trochę do boku. Gdzieś z boku tutaj popatrzę.
Ja im na razie marnuję macy, jakby co. Grają strasznie defensywnie, strasznie.
Ej, otworzyli się tutaj w drugą stronę. Ja ich biję od boku, bo nie wiedzą o mnie. No biję od góry, biję od góry i oni totalnie już będą mieli po zabawie.
30, 80, dostał 81. Ja mam plan, zejdę i podmienię im górę, stary. Moje, uwaga, podmieniam drugie, nie moje, ale podmieniam znowu. Moje, walę go, biało, do boksa się wbiłem, leży jeden, drugi ma biało.
Leży, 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 leży. Było, widzowie, gorąco. Tyle powiem.
Ja sobie zabieram pompę tutaj. O, jest niby ładowana, tylko czy ja chcę ładowaną? Może dzisiaj zrezygnuję z tej ładowanej. Pytanie, gdzie są kolejni goście? Czy oni będą na agencji? Bo jeśli tych z agencji byśmy wyeliminowali, mielibyśmy luzy później.
Ale tu jest dym w tym meczu. Dostałem 20, 80, w sensie oni 80, 160. Gościu ma panikę, wklejam się w niego, leży, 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 leży.
Ej, stary, weź zostawię jakiegoś fraga, co? Bum. Okej, biało. Biało. I będzie mój. A, wiedziałem, że jakiegoś tutaj hedzika dzisiaj strzelimy z tego.
Widzowie, Diglmeister, Diglmeister po prostu, ja bym tak to powiedział. Stary, podleczmy się tak, naszymi bandażownicami i lecimy dalej. Do końca meczu zostało 17 osób, a my mamy 12 killi, a na agencji właśnie odrodził się ziomeczek, nie? Nie wiem, czy ty to widzisz.
Właśnie widzę i on tutaj powinien lecieć w naszym kierunku, ale ja rozwalam w samolocie szybę, w sensie w helikopterze i oni tam zaraz wejdą.
I wtedy dostaną heada. Ty, ja go tam widzę, stary, na daleko, on biega w środku. Nie no, trafić go tak nie trafię, ale jakby weszli do tego helikoptera, no to są nasi.
No mi się wydaje, że na pewno tak się to skończy. Nie wiem, czy ty się tam leczyłeś, ale ktoś tam właśnie używał siorbownicy, czy tam ślurpownicy. Jak się na to mówi, bo zawsze nie wiem.
Ja mówię bandażownica, stary, <laughs> więc no w sumie nie wiem, jak się chce.
No wsiadacie do tego helikoptera, czy co? No panowie, no szanujmy się, dawać, wsiadajcie.
Ej, wsiądą, wsiądą. Patrz, jest przy, widzisz to? Pa, wsiądzie za chwilę, wsiądzie, wsiądzie, wsiądzie.
Zagranie, on się apteczkuje,
Leży, leży. <laughs> Dobranoc.
Ej, no gościu, ukradłeś tutaj mój sposób. Halo, o co chodzi?
Ej, bo że nam się Stary, ej, bo się podniosą, dawaj, trzeba to klepać, żeby się... No ej, weź, weź, pomóż!
Rozwal ten śmigłowiec, dawaj.
No jest to jakiś patent na pewno. Czy oni się podnieśli, czy nie? Dawaj w śmigło.
No mi się wydaje, że na pewno się podnieśli, ale teraz powinni dostać, ale niestety nie dostali.
Wydaje mi się, że trzeba przejść do strefy, no bo co innego mamy tak naprawdę do roboty. Idziemy i szukamy innych typów, a tamci może zginą od zona.
Jadą, jadą, jadą samochodem, jadą samochodem, rozwalam mu szybę, dawaj w szybę, stary.
Dobra, czekaj, będę na tapy grał. No może coś wejdzie.
Ja używam teraz rifta, cofnąłem się do strefy i mogę im zawsze spaść na głowę.
To nie jest głupie, w ogóle nie wiem, czemu ja nie pomyślałem o tym rifcie, ale kolejny jest zaraz przy tym domku, co spingowałem, więc ja się kieruję w tamto miejsce.
Ja właśnie widzę tych gości, oni tutaj zatrzymali się samochodem. Co ciekawe, nie wiem, czy tam się ktoś koło ciebie nie bije. Ej, jest tutaj ten rift, więc możemy do tego rifta wejść.
Ty, ale tak jakby się w tym domku zbudowały schody, dopiero oni się leczą ogniskiem w środku. Co? To jest możliwe, że oni się leczą ogniskiem w środku? Nie, no to jest niemożliwe.
No właśnie, nie wiem, ale ja czekam przy tym rifcie chwilę, bo oni na pewno będą chcieli tutaj wejść do tego rifta. Ja im wtedy walnę główkę, ale czy to wyjdzie, zobaczymy.
Są w domku, są w domku, są w domku. Oni mogą nie wiedzieć o tym rifcie, stary.
Wyszedł.
Ta, wyszli, wyszli.
Dobra, możemy wejść zawsze do rifta, nie?
Ja go nawalam, biało ma, będzie leżał. Chodź tu, kolego, jeden leży, <laughs> chciał wejść do rifta.
Ej, 80, 70 i wszedł do rifta. No skubańcu jeden, już cię gonię. Ej, nie odpuszczę mu. No kolego, lecimy razem w tym W tej gierce.
Mamy przyjaciela, tylko że zaraz ten przyjaciel będzie musiał niestety wyjść, widzowie, do lobby. No jest mi niezmiernie przykro. Kolego, gdzie byś nie spadł, my tam spadniemy, więc szykuj escape'a. Szykuj escape'a.
Ej, Zakrzak, ja mu robię boksa, ja mu... Ale on wsiądzie do samochodu, ja mu zsiadam na karoserii. Okej. I mamy go. <laughs> Jednak nie uciekł tak daleko.
Stary, on sobie może chcieć uciekać. Na dachu, na dachu, na dachu typy, na dachu typy, stodoły.
Okej, widzę, widzę.
Postaram się ich poskładać. Dobra, wychodzę na niego. Jest tu. Dobra, wsiadam do auta, proszę, żebym uciekł. To auto jest za wolne, stary, za wolne, on wsiądzie. Ty dostał, ale patrz, wysiądę, pyk, zmyłka, on wysiądzie, bomba, bomba leży. Dobijmy szybko typa, łatwo widzowie, mamy go, ale nie mam leczenia. Dobra, leczymy się, proszę bardzo, na szybko. Będę miał fulla i go złożę. Kierunek bus do odradzania. Jakimś cudem się odradzamy.
Stary, ja już wróciłem do gierki i tu co ciekawe jest zrzut obok, więc jakbyś mi go zdobył, to by było świetnie.
No wiesz co, mogę spróbować, czemu nie, faktycznie jest blisko.
Okej, znalazłem leczenie, znalazłem bardzo dużo leczenia, tylko jedyne czego nie znalazłem, to nie znalazłem matsów.
A ja znalazłem typów, którzy mnie dojeżdżają. Super. Świetne znalezisko ogółem, podoba mi się bardzo. Tak, widzowie, bardzo, bardzo mi się podoba człowiek, który jest tak napocony, że ja nie wiem, co się dzieje. Super. Stary, no ja będę chyba dead.
Mam pompę, mam pompę.
Nie wiem, co tu się dzieje, nie wiem, co tu się dzieje, ale żyję.
Goście schodzą na mnie, ja wychodzę do ciebie. Ja mam maców w razie czego. Ale ja uciekłem, ja uciekłem, ja uciekłem! Musisz pomóc.
Wiem, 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 ale to nie będzie proste, bo ja biegnę. Leży, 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 leży. Mam go, mam go, powalony. Widzowie, drugiego muszę zrobić to samo. Kolejni, kolejni. Ej, to bije po dwa, ja zostaję za zonem, to jest 200 IQ. Patrzcie, widzowie, jestem za strefą i go powalę. Dobra, gdzie jest ten typ? Tam! 105, dostał zawki, let's go. Ej, biją się u góry całkiem mocno. Powalił go, ja go dobijam, dobity. Na spokojnie, widzowie, ugrywam. Dobra, strefa zaczęła iść. Ja muszę tutaj dać jakąś mocną awkę w ziomeczka. Przechodzi. Aj, nie mam emki, nie mam, widzowie, emki, niestety. Ani grapplera, co gorsza. Jest tu, 52. Przechodzę, przechodzę. Ciężko. Jasny gwint, co tu się najlepszego dzieje, powiedzcie mi. Mam HG. Aha, a więc wyskakujemy z busa mecz numer 2 i mam złote kapcie.
Jeśli chodzi o mnie, to mam szare przedmioty. Czyli Zakrzak ma złoto, ja mam szare. No to fajnie oddało. Mój pierwszy znaleziony przedmiot to pompa ładowana. Drugi znaleziony przedmiot jest od Zakrzaka, jest to MK i ja w sumie już mam wszystko.
No, a ja nie mam nic, widzowie, i długo tak raczej zostanie.
Few minutes later.
Widzowie, wreszcie po jakichś 8,5 minutach ulepszam pompę ładowaną do złotej, więc zaczynamy dojazdy. Jazdy, to niezłe dojazdy. I wygrywamy tą grę. Widzowie, mamy ulepszoną skrzynię, otwórzmy ją i... Stary, dostałem pistolet. No super, no zabiorę do ulepszenia. Siedzę w krzaku, widzę go, widzę go, walę go po nogach, 24. Chodź tu, byczku.
Będzie leżał, leży, mam go. A czemu ty, ziomek, wszystko wyrzucasz?
Okej.
Co ty robisz, typie? Potrzebujemy to my teraz ulepszyć mój pistolet i wyeliminować tego typa. Idę do góry, stary, idę jeszcze raz do góry.
Ej, kolejni, kolejni, uważaj, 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 ale bym dostał, stary, uciekajmy stąd.
Widzowie, zawijamy, ja idę aktualnie na ulepszarkę, której tutaj chyba nie ma. Ej, jest typ, jest typ, jest typ, jest typ, jest typ, jest typ. Jest dwóch, jest dwóch.
Ja powiem tyle, wsiadaj do samochodu, jak jakiś masz.
Chodź na zalew, stary, dawaj na zalew zastoju, ja muszę sobie ulepszyć. Widzowie, po latach... Aha, nie mam maców na ulepszenie. No nie, no to jest niesamowite.
<laughs> Dawaj do mnie.
Widzowie, wywalam ten pistolet, nie chcę tego, nie chcę go widzieć na oczy, serio. Trollował mi cały mecz, tylko tyle powiem. Jak możecie zobaczyć, te typy są mocno napocone. Stary, oni mają wieżę, po prostu wieżę sobie zbudowali. Możesz ich skolapsować, bardzo dobra decyzja. Widzowie, czy tutaj będzie coś złotego? Otóż to mamy złotą AWP, no i klasa. No i stary, ja tą AWP ich składam, a do tego jeszcze kałaszek, to mi się podoba. Leży jeden, AWP z głowy, znaczy AWP w głowę, <laughs> co?
Aha.
Ja idę. Dostał pompę, biało, 79, będzie leżał, znaczy nie wiem w sumie. Ucieka, ucieka, boi się.
Aha, bo ja mam tu kita, ja za kotem ganiam. Nie, co ja robię?
Stary, oni się chcą podnieść, nie możemy im dać. Widzowie, zabieramy sobie skara mitycznego, pompę mityczną, no jest luks. Widzowie, nie do końca wiem, co możemy teraz zrobić, żeby wygrać tą grę. Trzeba ich kolapsować, trzeba ich kolapsować.
Ej, stary, ja będę miał problem, żeby dojść do strefy prawdopodobnie.
Właśnie to robię, przy okazji klepię tego typa, 37. No muszą być nasi, widzowie, muszą być nasi. Biało, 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 bardzo biało ma jeden. Ej, trzeba go powalić. Leży, leży, leży. To najważniejszy kill pod koniec. Dobra, dobity, dwie solówki.
Wychodzi mi na górę. O, jump padzik jest za tobą, tutaj jest.
Widzę, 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 ja się leczę, będzie mój raczej. Pompa leży, pięknie. Jak widzicie, trzy osoby do końca, ostatni typ. Biorę HG, stary, biorę HG. Spamuję typa, ostro, 56, głowa. Wyleciał do góry, 37, biało. Wygrywamy losowe buty challenge. To był naprawdę szalony odcinek.